Ryzyko związane z pokarmami mrożonymi dla ryb akwariowych. W akwarystyce coraz większą popularnością cieszy się stosowanie mrożonych pokarmów jako podstawy lub uzupełnienia diety ryb ozdobnych. W opinii wielu akwarystów mrożonki uchodzą za produkt wygodny, naturalny i bogaty w wartości odżywcze. Rzeczywiście, odpowiednio dobrany i przechowywany pokarm mrożony może być wartościowym składnikiem jadłospisu wielu gatunków ryb. Należy jednak mieć świadomość, że stosowanie tego typu karmy wiąże się również z pewnymi zagrożeniami, które nie zawsze są oczywiste i często bywają bagatelizowane przez mniej doświadczonych hodowców. Jednym z głównych problemów związanych z pokarmami mrożonymi jest brak pewności co do ich jakości mikrobiologicznej. Proces mrożenia nie gwarantuje całkowitej sterylności produktu. W praktyce oznacza to, że w niektórych przypadkach możliwe jest przeniesienie do akwarium bakterii chorobotwórczych, grzybów, a nawet pasożytów, które przeżyły zamrożenie. Szczególnie niebezpieczna w tym kontekście jest ochotka, często uznawana za jedną z bardziej kontrowersyjnych mrożonek. Często pozyskiwana z zanieczyszczonych wód, może być nosicielem chorób i pasożytów, których obecność może pozostać niezauważona aż do momentu wybuchu infekcji w zbiorniku. Kolejnym zagrożeniem jest ryzyko przerwania tak zwanego łańcucha chłodniczego. Mrożone pokarmy powinny być przechowywane i transportowane w temperaturach gwarantujących ich stabilność biologiczną. Każde, nawet chwilowe rozmrożenie produktu może prowadzić do namnażania się bakterii, rozkładu białek i obniżenia wartości odżywczych. Co więcej, rozmrożony i ponownie zamrożony pokarm może zawierać toksyczne substancje, a jego spożycie przez ryby może prowadzić do zaburzeń układu pokarmowego lub zatrucia. Warto również zwrócić uwagę na sam skład i wartość odżywczą dostępnych na rynku mrożonek. Producenci bardzo rzadko podają precyzyjne informacje dotyczące zawartości białka, tłuszczu, popiołu czy błonnika. Taka nieprzejrzystość może prowadzić do sytuacji, w której akwarysta nieświadomie karmi swoje ryby pokarmem nieodpowiednim dla danego gatunku lub niespełniającym wymagań dietetycznych. Zbyt tłuste mrożonki, stosowane regularnie, mogą doprowadzić do otłuszczenia narządów wewnętrznych, zwłaszcza u ryb bardziej podatnych na choroby metaboliczne. Brak błonnika i składników wspomagających trawienie może z kolei skutkować zaparciami i problemami gastrycznymi. Warto również wspomnieć o często pomijanej, ale istotnej kwestii zawartości wody w mrożonkach. Wiele produktów dostępnych w sprzedaży zawiera duże ilości lodu, który nie ma żadnej wartości odżywczej, ale znacząco zwiększa wagę opakowania. Oznacza to, że konsument płaci nie tylko za pokarm, lecz także za wodę, a rzeczywista ilość substancji odżywczych może być znacznie niższa niż oczekiwana. Może to prowadzić do niedożywienia ryb, jeśli mrożonki stanowią jedyne źródło pożywienia w akwarium. Nie bez znaczenia pozostaje także aspekt higieniczny samego procesu rozmrażania. Pokarm mrożony nie powinien być podawany rybom bez wcześniejszego rozmrożenia i przepłukania. Niestety wielu akwarystów pomija ten etap, co może prowadzić do zanieczyszczenia wody w zbiorniku i pogorszenia jej parametrów. Szczególnie niebezpieczne są tak zwane soki rozmrażające, zawierające rozpuszczone białka i inne substancje organiczne, które przyczyniają się do wzrostu poziomu amoniaku i fosforanów, co z kolei może prowadzić do zakwitów glonów i pogorszenia warunków życia w akwarium. Podsumowując, stosowanie mrożonych pokarmów dla ryb akwariowych niesie ze sobą szereg zagrożeń, o których każdy świadomy akwarysta powinien wiedzieć. Choć mogą one być wartościowym elementem diety, ich jakość, pochodzenie i sposób przechowywania powinny być przedmiotem szczególnej uwagi. W trosce o zdrowie i dobrostan ryb warto zachować ostrożność i dążyć do zróżnicowania jadłospisu, opierając się nie tylko na mrożonkach, ale także na innych formach pokarmu, takich jak pasze suche, pokarmy żywe oraz dobrze zbilansowane diety roślinne lub mieszane.